Siema wszystkim. Oczywiście w Górach Sowich jestem i pokazuję zawsze różne ciekawostki z terenu. Dzisiaj chcę wam pokazać studnię, o której powiedział mi pewien pan, lokals, on już nie żyje. Zmarł chyba 3 lata temu. W tych krzakach jest studnia, gdzie ludzie pobierali wodę z okolicznych domów, które tu były, już ich nie ma. To jest może początek XX wieku, koniec XIX, jakoś tak. I tu znajduje się studnia, stąd ludzie brali wodę do spożywania. Zobaczymy, czy znajdę tą studnię, bo kiedyś mi pokazywał, że jest tutaj. A czy my ją znajdziemy? Teren totalnie zarośnięty. Kiedyś tak tu nie wyglądało, ale podmokło. A, chyba jest tam. A, coś tu widać. Prawdopodobnie do dzisiaj można stąd czerpać wodę i jest dobra. Patrzcie. Jest studnia pozostałości. Ale czysta woda jeszcze wybiło. Leci strumyk. A rzeczywiście. Informacja sprawdziła się. Nigdy tu nie wchodziłem, bo było zawsze zarośnięte. Teraz mamy listopad. Krzaczory zeszły. Liście. Patrzcie. Ale kryształ woda, ja nie mogę. Naprawdę. Nie widać tak tego. Super. Mówi, że podjeżdża sobie na rowerku, zabiera parę baniaczków, nalewo wody i ona jest zdatna, przygotuje i jest normalna woda zdatna do picia. No, nie dziwię się. Czyli jest studnia.
Miejsce ogólnodostępne. Ktoś ma ochota, może zajrzeć. Kto jest w temacie, to wie, gdzie jestem. Żadna tajemnica. Także jest stara studnia, bardzo stara. Woda dalej leci. Ciekawe, czy dobro. Wydaje się, że dobro. Dobra, wychodzę stąd. To na razie wszystko. A ja lecę dalej. Na razie. Trzymajcie się zdrowo. Siema.